Hejka, witam bardzo serdecznie. Dawno mnie tu nie było. Przychodzę dzisiaj do Was z takim vlogiem. Nie będę się tłumaczyć, po prostu nowy filmik dzisiaj na kanale. Chciałam powiedzieć, że po prostu będę nagrywać, <clears throat> przepraszam, będę nagrywać wtedy, kiedy będę miała na to ochotę. I dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z wyjazdu, z... A może zobaczycie, gdzie jadę. Pewnie po tytule się dowiecie, ale zobaczycie. A ja jestem już na miejscu. Teraz jesteśmy już w naszym apartamencie. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Jest bardzo ładny. Z zewnątrz może nie wygląda jakoś super, ale w środku jest taki bardzo ładny, przytulny. I nie był drogi, bo wyszło nas jakoś dziewięćset pięćdziesiąt złotych za dwie noce na cztery osoby, więc no to nie jakoś jest mega dużo. Jesteśmy prawie w centrum. Dobra, wchodzimy do apartamentu. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy wejście, tutaj są takie wieszaczki. Dobra. <laughs> Tutaj jest lustro. Tutaj mamy łazienkę. Jest taka mała, ale bardzo ładna. Tutaj nawet jest na suszenie prania, ręczniki, tam jakieś żele pod prysznic, szaleństwo. I tu jest takie ładne, duże lustro. I jest bardzo fajne światło. To mi się podoba. Lecimy. Tu jest przedpokój i bardzo słodko, bo na takiej tablicy jest właśnie, że... Bo ja robiłam rezerwację i witamy Sandrę, życzymy udanego pobytu. I w ogóle jest takie urocze, że ktoś o tym pomyślał. Tutaj mamy na dzień dobry Prince Polo, wodę, tu kolejne lustro i teraz przechodzimy. Są tutaj dwie sypialnie, jedna jest taka. Tak, tutaj jest takie mega duże łóżko, tutaj są takie jakieś napisy motywacyjne i tak. Tu i tu jest taka ładna szafa. I znowu kolejne lustro. I tutaj są znowu obrazy. Tutaj jest salon. Mamy znowu z kanapą, tutaj jest telewizor, z, tak zwykłe krzesło, znaczy krzesła z stołem, kuchnia bardzo ładna, urocza. Jakbyśmy chcieli coś ugotować, szklanki, kubki, wszystko mamy tak naprawdę. I przechodzimy do ostatniej sypialni. Do ostatniej <laughs> sypialni. Tu, o kurde, teraz źle mi się nagrywa. Dobra, Kuba, ale może jak chcesz, to możesz wyjść.
Dobra, pierdolę.
Jak nie chcesz. Tu jest taka, ona jest dużo mniejsza. Karol, posuń mi się. O, i tutaj mamy taką komodę, tu jest telewizor. Kurde, słabo tu widać, bo jest, nie ma miejsca tyle. Tutaj mamy jakiś obraz. No i tutaj mamy łóżko. I to jest tyle. Więc bardzo fajnie, że mamy dwie osobne sypialnie. Jeszcze do tego, ja nie tak. Hejka, mamy drugi dzień naszego y, warsz- warszawskiej przygody. Wczoraj byliśmy w sumie po tym jedzeniu. My gdzieś byliśmy jeszcze?
Nie.
Tak, nie, nie byliśmy, byliśmy na jedzonku i poszliśmy, połaziliśmy tak sobie po mieście, no i później pojecha-, poszliśmy do naszego y, apartamentu, ale to już go widzieliście.
Po mieście sobie połaziliśmy.
Mm, no i później poszliśmy na imprezę. Nie wiem, czy wstawię tutaj jakieś przebitki. Może wstawię, zobaczę.
Ale stop, zatrzymaj. Czemu ty opowiadasz, że byliśmy na imprezie, jak te wstawki powinny być przedtem? Bo to już jest dzisiaj.
No to... Ale może wstawię dopiero teraz. Będzie element zaskoczenia. Teraz idziemy z Karolem, bo Weronika z Kubą poje-, poszli wcześniej. No i teraz się tam razem spotkamy. Hejka, jesteśmy ostatniego dnia. Już y, oddaliśmy apartament. I teraz czekamy na autobus. Biegliśmy na autobus i... I co? I przybiegliśmy, poczekaliśmy i autobus nam odjechał, bo był na żądanie i nie popatrzyliśmy. Pozdrawiam! <laughs> I czekamy teraz y, jeszcze jakieś dziesięć minut na kolejny.